dwadzieścia cztery drużyny na pięciu boiskach rywalizowały w pierwszym turnieju streetballa zorganizowanym w Głogowie. Trzyosobowe zespoły walczyły nie tylko o prymat w mieście, ale też o cenne nagrody. Rywalizację wygrała ekipa Ziomali.
Darek Lewandowski, koordynator. Ustaliliśmy limit na dwadzieścia cztery drużyny, mamy komplet, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Pogoda póki co widzę, że dopisała również. Zawodnicy, gra też dopisała. Mamy kilka niesnasek na boiskach, ale to jest normalne przy streetballu, ponieważ no, tu się gra troszeczkę ostrzej niż w normalną koszykówkę. Drużyny poprzyjeżdżały nam z Wrocławia, z Bąszynia, z Nowej Soli, z góry.
Widać, że głód koszykówki nie tylko w Głogowie jest.
Tak, tak, fajnie, naprawdę fajnie, że to zorganizowaliśmy. Widzimy, że jest fajny odzew, także my jako organizatorzy do tego momentu oczywiście jesteśmy bardzo zadowoleni. Czekają nagrody rzeczowe, czekają statuetki za zwycięstwa, za pierwsze, drugie, trzecie miejsce, za zwycięstwa w konkursach indywidualnych. Chcieliśmy tutaj nad, w tym miejscu bardzo podziękować wszystkim sponsorom i organizatorom, którzy nam pomogli tutaj to wszystko organizować.
Piotr Lewicki, Trio Basket.
Krzysztof Kaźmierczak, także Trio Basket.
Można sobie tutaj trochę pobiegać na świeżym powietrzu, trochę zmierzyć się z przeciwnikami, zobaczyć, jaki pro-, poziom prezentuje. No i przede wszystkim dobrze się bawić.
Na co dzień to nie ma za bardzo okazji do pogrania. Tutaj jest okazja, żeby się sprawdzić i rywalizować z innymi.
Wy trenowaliście, trenujecie gdzieś?
Nie, czysta amatorka, po prostu zebraliśmy się we trójkę i po prostu sprawdzić swoje umiejętności, możliwości, no i przede wszystkim dobrze się bawić.
Koszykówka to jakaś pasja?
Kiedyś pasja, teraz niestety nie ma zbyt dużo czasu, żeby grać w kosza.
Generalnie sport to pasja, prawda? <laughs> Czy to będzie piłka nożna, koszykówka, siatkówka, kręgle, cokolwiek.
My praktycznie wszystko uprawiamy, więc możemy w każdą konkurencję zespołową zagrać.
Warto pobawić.
Jak na razie idzie?
Na razie idzie dobrze, dwa mecze, dwa przegrane i mam nadzieję, że będzie lepiej.
Ziomale w finale pokonali Butterfly Wellness dziesięć do ośmiu. Na najniższym stopniu podium stanęli zawodnicy ekipy raz dwa trzy. W trakcie turnieju zorganizowano też konkurs wsadów i rzutów za trzy punkty. W pierwszym wygrał Michał Staszewski ze Spacerniaka, w drugim Bartosz Trela z raz dwa trzy.